Młyńskie siewy w zielonym zaciszu. Tak się przedstawia zaproszenie na tegoroczne dożynki w imieniu pani sołtys Marii Sosnowskiej, w imieniu pani dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury Anny Michalkiewicz i w swoim własnym mam zaszczyt zaprosić na tegoroczne dożynki. Przypomnę, 7 września od godziny 14 do późnej nocy. Serdecznie i gorąco zapraszam.
Na dożynki zapraszał burmistrz Gryfowa Śląskiego pan Olgierd Poniźnik. A co w programie tegorocznych dożynek?
Nasze dożynki odbędą się tym razem w Młyńsku. Przed 6 laty były tam uroczystości dożynkowe i cieszę się, że sołectwo Młyńsko podjęło się organizacji tych dożynek, bo jest to spory wysiłek. Zaprosili wszystkie delegacje wszystkich sołectw i wszystkie sołectwa się wybierają i rolników, bo jest to święto rolników, mieszkańców sołectw, ale to święto także ogrodów i sadów, bo to nie tylko same pola, same zboża. Zostały wybrani starostowie tegorocznych dożynek. Są to pani Edyta Kotarba, która przyjęła gospodarstwo po rodzicach, a pan Artur Łukasik także przejął gospodarstwo po rodzicach. Są to rolnicy właśnie z sołectwa, które jest gospodarzem tegorocznych dożynek. Dożynki rozpoczną się korowodem dożynkowym, który przejdzie od dawnego sklepu i dojdzie do kościoła, gdzie będzie uroczysta msza święta, którą celebrować będzie ksiądz dziekan Krzysztof Kurzeja, a homilię wygłosi ksiądz Wojciech Myślicki, obecny proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Mikołaja w Chmieleniu. A Młyńsko jest kościołem filialnym. Po mszy nastąpi w sumie ceremoniał dożynkowy, gdzie zostanie na ręce gospodarzy, przewodniczącego rady i burmistrza przekazany chleb dożynkowy. Potem mamy wręczenie odznaczeń i wyróżnień. Zostaną wręczenia dwie odznaki za zasługi dla rolnictwa i dwie odznaki za zasługi dla kultury polskiej. Nastąpi także to po raz pierwszy podsumowanie konkursu Piękna Posesja Gminy Gryfów Śląski. Zawsze robiliśmy to na sesjach rady, no ale wtedy to byli sami radni i ewentualnie wyróżnieni uczestnicy konkursu. Teraz chcemy, żeby większa część społeczności naszej, albo ta, która będzie na dożynkach, no zobaczyła te osoby i to będzie miało większy wydźwięk i przyczyni się jeszcze do większego zaangażowania w ten konkurs. Potem Mieszkańcy Młyńska chcą przedstawić taki show młyński, to z udziałem przede wszystkim dzieci i młodzieży, no a potem jak zwykle zawsze na tego rodzaju dożynkach spotkania z folklorem, czyli będą zespół Sołtysowe Gryfinki, Rząsinianki i nowy zespół Rozmarynek z Rząsin. To jest taka młodzieżówka, przybudówka Rząsinianek. No fajnie, że jest te tradycje po osobach, które już są w różnym wieku. To ten Rozmarynek powstał, strasznie im kibicuję. Mam nadzieję, że debiut ich na estradzie w Młyńsku będzie udany. O godzinie 18 planujemy w sumie taki turniej dożynkowy Rada Miejska kontra sołectwa w takich 8 konkurencjach, a nagrody są fundowane przez burmistrza i panią sołtys. Od burmistrza będzie to garnek taki 25-litrowy, a i ogórki i wiązkę kopru, bo o to będziemy walczyć. Będą te dwa zespoły, fundowała pani sołtys, także będzie, myślę, to pyszna zabawa. Potem jeszcze chcę podziękować organizatorom, przede wszystkim delegacjom żniwnych z poszczególnych sołectw i w kolejności będzie jeszcze taki zespół biesiadny, ich dwoje ze Zgorzelca i zabawa ludowa w świetlicy wiejskiej.
Zapraszam na dożynki gminy Gryfów Śląski do Młyńska. Widzimy się 7 września. Do zobaczenia.